Siema, tutaj Polski Play Game i dzisiaj nagrywam dla was poradnik, jak zrobić automatyczną maszynę kobla. Nie. Przygotowałem sobie już mój Diamond Pickaxe. Sobie po prostu kopiemy kobla, a kobel będzie wracał na swoje miejsce. Dość ciekawe, nie? Wow, jak to się dzieje? I właśnie... Oj! Sorry. Już! Przepraszam was za ten bug. I oto jest nasz cały mechanizm. Od tych tutaj półeczek aż do tego zegara automatycznego. Jeszcze jak zniszczę ten blok, to woda spłynie. Nie. Czyli możemy jeszcze to sobie zmniejszyć, robiąc tak, jak ja to robię. I okej, teraz bez zbędnych rzeczy możemy przejść do konstruowania takiego pięknego cacka. Będzie nam do tego potrzebny redstone, przekaźnik, redstone pochodnia, normalny piston i kobel. Przyda nam się do tego jeszcze woda i lawa. Nie więcej niż to. Oddalmy się trochę od tego. Zaczynamy. Kładziemy blok. Na tym bloku pochodnie. O dwie kratki oddalamy nasze litery. Ustawiamy je na poziom czwarty. Czwarty. Idealnie. I teraz robimy coś takiego. Ok, już to mamy. Zegar jeszcze nie działa, ale możemy szybko to zrobić. Ale możemy szybko to uruchomić, ustawiając pochodnie. I nasz mechanizm działa, wszystko po cacemu. I teraz kładziemy na ten tutaj blok. Dookoła kładziemy pistony. Ups. A. No! Jest. I żeby tak ładnie wyglądało. W środku kładziemy lawę. Nie bójcie się, ona się nigdzie nie wyleje. I już ogólnie mamy cały mechanizm, tylko brakuje czegoś. Obniżamy tutaj o jedną kratkę. Robimy coś takiego.
O tak. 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 Pyk, pyk i pyk. I jeśli się teraz nie mylę, trzeba wylać tutaj wodę. I nasz kobel się robi. I to wszystko robimy tak samo dookoła. Ja ominę ten moment i zaraz do Was wracam. Okej, doszedłem do tego momentu, aż wszystko zostało. Po prostu zrobiłem tylko to, to, tylko te rzeczy, a kobel już sam sobie wszedł na górę. I to jest bardzo prosty, to jest bardzo prosta technika. Mam nadzieję, że ona nie jest aż taka trudna. Pokażę ją Wam jeszcze tutaj. W środku, żebyście nie zapomnieli tego zegara. Jak widać, wszystko jest bardzo pięknie zrobione. Wszystko pięknie działa. Możecie to porozwalać swoim kilofem. Najlepiej to zrobić pod ziemią, ale ja nie mogę, bo mam płaski teren. I to by było na tyle w tym odcinku. Nagrywał dla Was Polski Play Game. Nie zapomnij zostawić suba i łapkę w górę. Ja z mojej strony dziękuję. Nara.